Cześć, witam w dzisiejszym odcinku Q and A. Jest to pierwszy odcinek po wielu, wielu latach. Poprosiłam was na Instagramie, również na naszym Discordzie, abyście zadawali mi pytanka, jeżeli macie jakiekolwiek odnośnie mm, czy streamowania, czy mojego życia prywatnego. Również są pewne pytania, które się często pojawiają lub jakoś zwróciły moją uwagę w komentarzach na, pod filmikami na YouTubie, więc stwierdziłam, że również to będzie dobra okazja, aby móc na nie odpowiedzieć. Zanim przejdziemy do tematu tego filmiku, chciałabym na szybko podziękować sponsorowi dzisiejszego odcinka, czyli Own three D Pro. Own three D Pro jest to stronka dla streamerów, na której znajdziecie ponad czterysta overlayów. Wystarczy zalogować się tam przez swojego Twitcha i macie do wyboru dwie opcje. Pierwszą opcją jest opcja bezpłatna, w której macie dostęp do pięciu darmowych overlayów oraz alertów na wasz stream. Drugą opcją jest opcja premium, w której macie dostęp do całej reszty produktów, które są dostępne na tej stronce. Wystarczy pobrać plugin do O B S-a i możecie pobrać każdy overlay wraz właśnie z alertami na swój stream. Powiem wam szczerze, że to jest bardzo przydatna opcja dla osób, które nie są zbyt zdecydowane, jeżeli chodzi o overlay lub nie lubią za dużo kombinować, bo tak jak mówię, wystarczy sobie przejść do wtyczki w O B S-ie i powybierać sobie overlaye, które chcecie. Pobieracie je w kilka minut i gotowe. Także jeżeli chcecie zobaczyć tę stronkę, link zostawię w opisie. Dodatkowo dokonując zakupu poprzez ten link wspieracie tym samym mój kanał, za co no z góry bardzo dziękuję. A teraz przejdźmy do tematów takich e, luzackich, czyli Q and A, e, które <laughs> jestem bardzo ciekawa, jak to dzisiaj pójdzie. No jest to dosyć luźny odcinek, także no, można się rozsiąść, jeżeli macie jakąś herbatkę, czy, czy wodę, czy, czy winko, to sobie przygotujcie i sobie myślę, że czas rozpocząć od pytanek, myślę, że z Instagrama, które mi zadawaliście. I myślę, że to jest bardzo w ogóle fajne pytanie na sam początek. Czy kamera wpływa na zmianę twojej osobowości? I jak tak, to w jaki sposób? Jeżeli chodzi o kamerę, czy wpływa ona na zmianę osobowości, to i tak, i nie. To jest bardzo ciekawe zjawisko dla mnie. Mianowicie, co mam tutaj na myśli, to to, że zazwyczaj w ciągu dnia, gdy jestem w swojej pracy, za dużo się nie odzywam. I ogółem uważam się za osobę, która nie jest mega wygadana i nie wiem, jestem dosyć introwertyczna. No nie znajdziecie mnie raczej mm, jako osobę prowadzącą grupę i będącą mega głośną. Ale szczerze wam powiem, że przy streamowaniu dzieje się coś niesamowitego. Gdy odpalam streama, to tak jakby wyciąga to ze mnie tę całą energię, bo ogółem to jestem dosyć pozytywną osobą i dosyć energiczną, tylko że na streamach mam wrażenie, że to tak mega ze mnie wyciąga. I zdarza się, że na przykład mm, nie wiem, na przykład jestem zmęczona, mam wrażenie, że dzisiaj nie będzie zbyt energiczny stream, odpalam kamerkę I cyk, i po prostu nie wiem, skąd ta energia się bierze. To mnie tak zadziwia czasem. Zresztą nieraz gadaliśmy właśnie o tym na streamach, jak to działa. Nie mam pojęcia, jak to działa, ale faktycznie często jest tak, że na przykład w ciągu dnia czuję, że jestem zmulona, o nie wiem, jak to dzisiaj będzie, czy ten stream dzisiaj wypali, a potem odpalam streama i w ogóle wszystko się obraca o sto osiemdziesiąt stopni i okazuje się, że poszło naprawdę super i ludzie mówią, że wow, Sunny, ty tyle gadasz, a ja szczerze wam powiem, że dla mnie w zasadzie te streamy to też jest taki... Mm, taki moment, gdzie ja się mogę też może wygadać, przez to, że w ciągu dnia za dużo nie mówię. <laughs> Jestem dosyć zamknięta, a właśnie gdy jest ten stream, to potrafię gadać, gadać, bla, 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 bla i wrzucać tyle rzeczy z siebie. Także myślę, że no jest to bardzo interesujące. Także tak, myślę, że po części kamera wpływa, ale mimo wszystko uważam, że to jest we mnie, bo ja mimo wszystko to, że jestem zazwyczaj cicha, jak jestem w pracy czy coś, to też nie znaczy, że jestem taka przy moich przyjaciołach, oczywiście przy nich jestem zazwyczaj taka jak na streamach, także kamera nie zmienia mnie, to jestem wciąż ja, tylko potrafi wyciągać ze mnie takie pokłady energii, które nie sądziłam na przykład po całym dniu pracy, że one gdzieś tam we mnie są. Drugie pytanko z Instagrama to jak nawiązać pierwszy kontakt z widzami na streamie. Moim zdaniem jest to bardzo proste, ja zresztą mówiłam chyba w jednym ze swoich poprzednich filmików, jeżeli chodzi o rozmowę z czatem. Przede wszystkim, jeżeli ktoś pisze na czacie, zauważ tę osobę. Jeżeli pisze cześć, zadaje ci jakieś pytanie lub po prostu się wita, przywitaj tę osobę i postaraj się jak najczęściej lukać na swój czat i staraj się po prostu być na bieżąco ze wszystkim, co ludzie piszą. Przede wszystkim uważam, że nie ma sensu się stresować, bo to są zwyczajni ludzie po drugiej, drugiej stronie, którzy są po prostu ciebie ciekawi i może chcą też również ciebie poznać. Nie wiem, może na początek zapytaj się, jak się masz, jak ci mija dzień, bo to też jest dobry sposób na jakąś konwersację. Ktoś zacznie jakiś temat, na przykład, nie wiem, że coś się działo dzisiaj w szkole, czy tam w pracy i ty możesz również to jakoś pociągnąć ten temat i może się na, między wami nawiązać jakaś rozmowa. Albo możesz się zapytać, nie wiem, co cię do nas tutaj przyprowadziło, czy, czy to przez grę, czy to przez kogoś, ktoś powie, że przez grę i zaczniecie rozmawiać o grze. Staraj się po prostu wyciągać jak najwięcej, um, ciągnąć ten temat, jakikolwiek się tam nawiązuje, żeby po prostu jak najwięcej z nim powiązać i, i starać się jak najwięcej mówić. I przede wszystkim zauważaj osoby, które piszą na czacie i staraj się czytać i rozumieć, co do ciebie mówią, bo to też jest bardzo ważne, aby pamiętać też o różnych szczegółach z ich życia i po prostu, no, tak jak ze znajomymi, po prostu poznajesz osobę i chcesz się o niej jak najwięcej dowiedzieć i, i no tak właśnie również jest na Twitchu. Wyobraź sobie, że od jutra przestajesz streamować na zawsze. Opowiedz o swoich przemyśleniach. <laughs> Szczerze wam powiem, yy, że to zależy od sytuacji, dlaczego przestaję streamować na zawsze w ogóle. Czy to oznacza, że nie wiem, rozpoczyna się jakiś nowy etap w moim życiu, nie wiem, moja kariera zaczęła się rozwijać, dostałam jakąś mega super pracę?
Czy, nie wiem, zakładam rodzinę, a czy może po prostu Twitch znika i ja już nie mogę streamować. To są dwie bardzo różne rzeczy oczywiście, bo jeżeli rozwijałabym się jakoś, nie wiem, z karierą i musiałabym zrezygnować ze streamowania dla tej kariery i wiedziałabym, że byłoby to równie dobre dla mojej osobowości i że naprawdę byłaby to ogromna szansa, no to wiadomo, że byłoby mi przykro i czułabym wyrzuty sumienia, że to porzucam po tylu latach, ale z drugiej strony wiedziałabym, że to dobry wybór. Ale jeżeli byłaby to sytuacja, że po prostu streamowanie znika w tym momencie, że nie można streamować, nie wiem, bo, bo nie można już, to szczerze wam powiem, byłoby mi przykro. Pomimo, że miałam wiele, wiele przerw w swoim streamowaniu i często je miewam, bo streamowanie to jest przede wszystkim dla mnie hobby i chcę, aby zostało tym hobby i nie chcę się też zmus- zmuszać w żaden sposób. To jest to coś, co sprawia mi ogromną radość i ogromną przyjemność i naprawdę dużo się w moim życiu zmieniło, odkąd zaczęłam streamować. I również jeżeli chodzi o mój charakter, się bardzo wykształtował, jak i nawiązałam bardzo wiele niesamowitych znajomości. Zresztą mówiłam to też w jednym ze swoich filmików, ale to się cały czas dzieje. Ja cały czas poznaję super osoby na Twitchu. Uważam, że naprawdę mam sporo szans w życiu dzięki właśnie temu, że rozpoczęłam swoją przygodę ze streamowaniem. Także myślę, że na pewno byłoby mi bardzo przykro i no nie wiem, kombinowałabym <laughs> na różne strony, aby móc po prostu do tego wrócić gdziekolwiek, jakkolwiek, aby swoją społeczność, właśnie naszą słonecznikową społeczność móc znowu zebrać w kupę i być wszyscy razem. Ulubiona część Mass Effecta. Podejrzewam, że to Nerazim chyba pisał, bo ja sobie zrobiłam screenshoty, tylko że na Instagramie jak się wyświetla mi to pytanie, to nie widać, kto to zadawał i po prostu zrobiłam mm, zdjęcie screenshota tego pytania, ale podejrzewam, że to Nerazim, także cześć Nerazim, pozdrawiam cię. <laughs> Jeżeli chodzi o ulubioną część Mass Effecta, na pewno nie będzie to jedynka. Jedynka jest dosyć trudna i mozolna, aczkolwiek ma niesamowity również klimat, żeby nie było. Jedynkę bardzo lubię. Ale szczerze wam powiem, że chyba dwójka mi się wydaje, że druga część Mass Effecta, aczkolwiek to też musi się wszystko zbierać w całość, dlatego, dlatego powiedziałabym, gdybym mogła mieć wybór, to powiedziałabym, że ogółem cała trylogia mi się podoba. Czy ciężko zacząć cokolwiek na Twitchu? Myślę, że tak. Zwłaszcza, że obecnie streamerów na Twitchu przybywa i jest ich coraz więcej. I czasem powiem wam, że jestem w szoku, <laughs> jak mi się wyświetlają propozycje streamerów i ci streamerzy mają bardzo dużo widzów i ja mówię, wow, ja nawet tej osoby nie kojarzę i tych osób jest sporo na Twitchu. Także no wiadomo, początki są zawsze trudne, zwłaszcza jak jesteś kompletnie nowy, nie masz jakiejś tam swojej bazy, nie masz jakiejś swojej społeczności, no musisz się z tym pogodzić, że no będzie ciężko, oczywiście, że będzie ciężko. No chyba, że masz też jakiś swój konkretny pomysł na siebie i znasz, nie wiem, jakieś dosyć popularne osoby, które mogą ci również pomóc w promowaniu swojego kanału, ale pamiętaj również, że Może ktoś ci pomóc cię wypromować i, i polecać cię swoim widzom, ale jeżeli przykładowo twój content jest nijaki lub po prostu ty musisz popracować nad bardzo wieloma rzeczami na swoim kanale, to to może niewiele da- ci dać, jeżeli ty nie masz tego czegoś w sobie. W jakie gry lubię grać, których nie pokazuję na strumykach? Szczerze wam powiem, jeżeli chodzi o gry, w które gram, to zazwyczaj ym, gdy gram w gry, to streamuję. Zwłaszcza ostatnimi czasy, jakoś tak off-stream jakoś nie mam jakichś dużych chęci do, do grania, aczkolwiek ostatnio mi troszeczkę Mass Effect wszedł do głowy i nawet szczerze wam powiem, wczoraj pobrałam sobie na nowo całą trylogię, właśnie ten, ten cały remake, który wyszedł, więc podejrzewam, że będę grała, ale wiem, że to, że pogram sobie nawet off-stream, to i tak na streamie pewnie też w to będę grała. Warzone myślę. Ostatnio oczywiście nie grałam, ale w, w zeszłym roku, gdy sporo grywaliśmy z ekipą, również nie streamowałam go. No głównie ze względu też na to, że nasza społeczność właśnie akurat na, na moim kanale nie przypada zbytnio za oglądaniem Warzone'a i właśnie takich też strzelanek u nas się bardziej trzyma właśnie Just Chatting albo kulki, albo właśnie, nie wiem, Fall Guys, coś takiego żywszego. A jeżeli chodzi o strzelanki, to tak średnio, także może bym powiedziała, że w zasadzie Warzone, aczkolwiek ostatnio w niego nie grałam. Ile dzieci urodziła Maria? No ja nie wiem, to zależy, która Maria, jaka Maria. Ym, jeżeli chodzi o Marię, to znam w zasadzie chyba tylko jedną i jest to moja ciocia, ale szczerze wam powiem, nie wiem, ile ona ma dzieci, także niestety nie odpowiem ci na to pytanie, chyba że jest to głębokie, filozoficzne pytanie. I don't know, wybacz mi. Wolna czy zajęta? Szybka. <laughs> Boże, naprawdę chciała się zadawać takie pytania? Czy jestem wolna, czy zajęta? Och, mein Gott. Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Jeżeli chodzi o moją ulubioną potrawę, to jest to, no, do dzisiaj cały czas szparagowa, aczkolwiek powiem wam, najprostsza rzecz na świecie, najprostsza zupa na świecie, czyli pomidorowa. Ostatnio ona mi tak zaczęła smakować, ja nie wiem, o co chodzi. Całe życie jadłam pomidorową, a tak właśnie, kurczę, od jakiegoś czasu strasznie mi się wkręciła i gdziekolwiek jest pomidorówka, czy jak ja zrobię, to po prostu się zajadam. Także lubię pomidorówkę. <laughs> No i oczywiście moja typowa potrawa, czyli tagliatelle z sosem szpinakowo-pieczarkowym. Jest to moja ulubiona potrawa i w zasadzie potrawa, którą już wymasterowałam tak przez tyle lat, ile robię. No i ona wciąż mi smakuje. Dlaczego nie poznałam cię wcześniej? Podejrzewam, że to ty, Ania. Z tego co pamiętam, chyba że to ty opublikowałaś te pytanie. Nie wiem, widocznie no nie było nam dane się spotkać wcześniej. Widocznie musiałyśmy mm, pewne rzeczy przejść i przerobić, aby móc się spotkać właśnie w tym danym momencie. No ale mam nadzieję, że nasza znajomość będzie kwitła i że no nie skończy się zbyt szybko. Teraz przejdźmy może do pytanek z komentarzy właśnie w YouTubie. Pierwszy, pierwszy komentarz to od Darknessiaka. Nie mogę znaleźć tych bezpłatnych overlay pod właśnie moim filmikiem rozszerzenia na Twitch, Twitch Extensions. Jeżeli pytasz się o te bezpłatne overlaye właśnie z, z Own trzy D Pro, jak się zalogujesz na swoje konto, to wówczas przechodzisz do O B S-a, musisz oczywiście zainstalować tę wtyczkę, właśnie przejść przez te wszystkie kroki, o których mówię zazwyczaj właśnie w swoich e, reklamach na początku filmiku, lub po prostu tam też masz instrukcję, gdy wejdziesz na stronkę i wejdziesz na zakładkę All Overlays i będziesz chciał pobrać jakikolwiek overlay, to ci się wyświetli również instrukcja, co musisz zrobić krok po kroku. Wówczas instalujesz sobie rozszerzenie i tam, gdy masz tę darmową subskrypcję, możesz sobie pobrać właśnie te darmowe overlaye. Czarny kot pod filmikiem jak zacząć streamować z Twitch Studio. Czy w tym programie da się jednocześnie streamować i nagrywać? Chciałabym wrzucać zapis streama na YouTube, nie używając jednocześnie O B S-a, żeby nie obciążać kompa. Jeśli chodzi o ten program, to wydaje mi się, że nie można jednocześnie, aczkolwiek to również nie jest problem, dlatego gdy przesyłasz transmisję na Twitch, ona ci się zapisuje jako transmisja archiwalna i wówczas możesz ją pobrać na swój komputer lub możesz przesłać ją właśnie prosto na swój kanał na YouTubie, czego ogółem nie polecam, bo uważam, że przesyłanie po prostu swoich transmisji na YouTube'a średnio ma sens, dlatego że jeżeli zależy ci na rozpromowaniu swojego konta na YouTubie, to wrzucanie właśnie trzygodzinnych transmisji, które są kompletnie niepoprzycinane i wszystko jest ym, takie żywe, nie sądzę, że znajdzie się wiele osób, które będzie chciało to oglądać, dlatego uważam, że najlepiej jest po prostu tak jak ja przynajmniej robię, pobieram sobie transmisję z, z Twitcha, potem ją przerabiam na jakieś mniejsze filmiki, wybieram jakieś najciekawsze momenty, edytuję i dopiero wrzucam na swojego YouTube'a. Lupelowski pod jak anulować subskrypcję na Twitch, jak jest z rozliczeniem z Twitch w Polsce. Jeżeli właśnie chodzi o Polskę, to uważam, że najlepiej, że najlepiej udać się do jakiejś, nie wiem, zaufanej księgowej lub po prostu znaleźć sobie jakąś panią księgową, tak aby ona ci mogła wszystko wytłumaczyć lub po prostu, nie wiem, obliczyć i pomóc ci właśnie z tymi podatkami. I wiele osób zazwyczaj po prostu mówi, że najlepiej się udać do księgowego lub do księgowej, tak będzie chyba najłatwiej. Myślę, że może też w przyszłości zrobimy jakiś um, odcinek, jakiś podcast z osobą, która się na tym zna, która się właśnie rozlicza regularnie i, i robi to samodzielnie, bo znam takie osoby, tak aby może odpowiedziała na wasze pytania, aczkolwiek nie jestem pewna, kiedy taki odcinek nagram, ale no myślę, że byłby to dobry pomysł. Remik Hulajnoga pod filmikiem jak zacząć streamować na Twitch dziesięć kroków, jak dodać Stream Elements, please powiedz, bardzo tego potrzebuję. Jak dodać Stream Elements, to mm, szczerze wam powiem, nie używam Stream Elements, aczkolwiek no jest to podobna platforma do Streamlabs. Myślę, że do tego też nagram jakiś osobny poradnik, aczkolwiek y, z tego co widziałam, jak tam wchodziłam na tę stronkę, to po prostu logujesz się przez swojego Twitcha i wybierasz sobie nakładki, które wówczas edytujesz.
i po prostu kopiujesz kod do danego overlaya i wklejasz go jako przeglądarkę. I to tyle. W ogóle obsługa właśnie tej stronki wydaje się być dosyć skomplikowana na sam początek, ale gdy masz już zrobiony overlay właśnie na tej stronce, zedytowany pod siebie, to po prostu wystarczy skopiować jeden link i masz wszystko w swoim O B S-ie. Maxiu Lot pod filmikiem jak ustawić donację na stream. Czy za ten PayPal trzeba płacić? Jeżeli chodzi o PayPal, to nie. PayPal to jest po prostu, tak jak mówiłam właśnie chyba na tym filmiku, jest to takie darmowe konto bankowe. Jedynie opłacasz na przykład prowizję za jakieś transakcje. Jak na przykład wysyłasz komuś pieniądze, to płacisz prowizję. Czy jak dostajesz donację, to również jakaś tam mała prowizja przechodzi do tej stronki, ale ogółem to ty za używanie jej nie płacisz nic.